Hejka, to ponownie ja. Śmieję się, bo zwrócono mi uwagę w filmie odnośnie prawdy o biznesie duchowym, że mam mieć inne tło i nie pokazywać swoich skarpetek. No więc tym razem nie pokazuję skarpetek, a pokazuję kwiatki. Cóż mogę powiedzieć? Ten komentarz też pokazał, jak płytka jest narracja i jak mocno staliśmy się sfokusowani na wygląd i na to, co w sumie jest w tym momencie nieistotne, bo chodzi mi tutaj o to, aby wartościowy był przekaz, a nie przepiękne filmiki 3/4 przypadków stworzone przez sztuczną inteligencję i tego typu rzeczy. Dlatego dzisiaj mamy kwiatki. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o kolejnym temacie, który jest wart poruszenia, a chodzi mianowicie o to, właśnie o czym już mówiłam w tym filmiku o pseudo duchowym biznesie, albo o pseudoduchowości właściwie, jak to negatywnie wpływa na postrzeganie osób mających dary, osób tych właściwie można powiedzieć w 100% predysponowanych do wykonywania pracy z drugim człowiekiem w oparciu o energię. Ale jak to negatywnie wpływa na to, że nasze środowisko jest błędnie i fałszywie postrzegane przez środowisko typowo psychologiczne. Ja z mojego punktu widzenia uważam, że psychologia powinna w końcu zacząć patrzeć holistycznie na człowieka, a nie tylko kurczowo trzymać się utartych schematów i książek i wiedzy, która często nadal tkwi w tak zwanym PRL-u. Bardzo jest mi przykro, ponieważ większość ludzi, którzy obracają się w środowisku psychologicznym, neguje wiedzę, jaką my operujemy. Czyli wykwalifikowani z długim stażem na przykład astrolodzy, właśnie numerolodzy, osoby patrzące na człowieka przez pryzmat wiedzy, która, no podkreślam, sorry, ale ma tysiące lat.
A nie ile? 60, 70, tudzież 100 lat ma psychologia. Uważam, że te dwie dziedziny warto, aby w końcu się połączyły i warto, aby środowisko psychologiczne zaczęło patrzeć na środowisko badające człowieka przez pryzmat energetyczny bardziej przychylnym okiem. Wydaje mi się, że jest coraz więcej na YouTubie tarocistów, którzy właśnie są po studiach psychologicznych. Robią tak zwany coming out. A to, w jaki sposób niektórzy ludzie komentują na przykład moje wypowiedzi odnośnie badania człowieka przez pryzmat energetyczny, jest no, zatrważające. Dla nich my siedzimy w średniowieczu, a dla mnie oni siedzą w średniowieczu, zważywszy, że dziedzina, jaką jest psychologia, bardzo mocno zaczęła pochylać się nad zagadnieniami fizyki kwantowej oraz energetyki za granicą. Jest to słabe. Jest to słabe, że środowisko psychologów jest tak zabetonowane, że tak się obwarowuje, bo chce uchronić swoje, moim zdaniem, zarobki i stołki. Rozumiem, że bardzo dużo jest, tak jak już wspominałam, oszołomów w branży ezoterycznej i energetycznej. Zgadzam się. Natomiast tak jak nie możemy wszystkich psychologów włożyć do jednego worka, twierdząc, że wszyscy, którzy idą na studia psychologiczne, są w większości zaburzeni, tak samo oni nie mogą uważać wszystkich nas za totalnych świrów. Bo prawda jest taka, że to środowisko też ma swoje ciemne strony. Jeżeli chodzi o studia psychologiczne, tam w ogóle nie ma żadnych jakby badań przeprowadzanych na osobach, które się tam dostają na pierwszym roku. A powinny być. Już nie mówiąc o tym, że osoby po studiach psychologicznych które wychodzą, są bardzo młode. I sorry, ale nie mają doświadczenia w pracy z drugim człowiekiem. Dlatego też idą na kolejne studia robić różnego rodzaju studia terapeutyczne. Ale nadal te osoby są bardzo młode i te osoby nie mają takich wglądów w drugiego człowieka, jak osoby, które pracują z drugim człowiekiem kilkadziesiąt lat.
Ostatnio miałam rozmowę z kilkoma osobami studiującymi psychologię i muszę to powiedzieć, uwielbiam to zdanie, muszę, czuję, że muszę to powiedzieć, może tak, ale te osoby przyznały, że na studia psychologiczne w większości idą osoby, które mają typowe zaburzenia, które potem te osoby mają leczyć po ich ukończeniu. No więc halo, coś tutaj też jest nie tak. Także mój apel do psychologów, może pochylcie się nad naszą wiedzą, porozmawiajcie z ekspertami od tej wiedzy, tak jak my rozmawiamy z ekspertami od waszej. Zanim będziecie negować nasze umiejętności. Na Zachodzie już dawno te dwie dziedziny starają się połączyć w jedno. A u nas w Polsce my jesteśmy wyśmiewani. Serio? Równie dobrze ja mogę wyśmiać was, bo widzę, jakie macie zaburzenia, a wam leczycie innych ludzi. No właśnie. Może pora spojrzeć na ten temat z obu stron, a nie tylko z jednej. Bo nie macie monopolu na tą wiedzę, wyobraźcie sobie. Nawet jeżeli chodzi o lekarzy, coraz więcej lekarzy zaczyna holistycznie podchodzić do leczenia człowieka. A co z wami jest? No właśnie. Staliście się zabetonowanym środowiskiem, które nie dopuszcza żadnych innych możliwości do siebie. Podkreślam. W Polsce jest to nagminne. Za granicą to już jest kompletnie inna bajka. Ściskam i życzę Wam miłego weekendu.